Hmm. O, Lexi odpisała. Wpadnie do mnie na kawę, okej. Okay. Muszę coś... Dobra, nie, mam kolczyki. Wszystko jest. Tylko czekam na jej przyjście. Tak szybko? Um, cześć. O hej. Hej, Girls L P S. Cześć Lexi, sto siedemdziesiąt dziewięć. Mogę wejść? Um, pewnie. Chodź. Wow, ale ty masz tu fajnie. No, bez przesady, taki zwykły dom. Nie no, no naprawdę fajny. Dzięki. Fajny dywan. No, no, no. Chciałabyś może coś do jedzenia? Nie, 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 nie trzeba. Dobra. Wiesz co, możemy, możemy się bawić w jakieś ubieranki, nie wiem, możemy wyciągnąć moje ciuchy. No jak chcesz. Okej, tylko mam czapkę chyba. I to. Nie wiem, gdzie są moje reszta ciuchów. Aha. Czapka taka. Jeansowa. I taki kwiatuszek. Wow, fajne. No, dzięki. Wiesz co, masz tu do nas wpaść chyba kolorowa L P S. O, fajnie. To poczekamy na nią. Dobra, nie będziemy się spieszyli. No, jak kolorowa ma przyjść, to może przyjść. Mhm. Dobra. To my poczekamy. Ja zobaczę coś tam. Fajne masz jakieś książki. Zobacz sobie. Okej. Hmm. Ale fajne. Proszę. Um, cześć. O hej, kolorowa. O cześć, Lexi. Cześć. Co tam u was? No, dobrze. A u ciebie? Też dobrze. To w co porobimy? Nie wiem sama. Yy, może zagramy w Transformice? Macie konto? No przecież. Mhm. Czekajcie, wezmę laptopa tylko.
Wow. Kto chce wejść na jakieś kon- na swoje konto? Yy, kto chce? Mm, no dobra, może ja. Okej. Ja druga, a ja trzecia. Wow. Dobra. Gram w Survivor. No, dawaj, zbij. Jesteś szamanem. Jest. Wszystkich prawie zbiłam. Czekaj, taki jeden tu został. No. Wkurzaj mnie taki dziady. No. Kurde, jeszcze go nie trafiłam. No, w końcu spadł. Beze mnie nie mają szans. <laughs> Kolorowa, masz rację, masz. O, wiesz co? Poznałam jakąś koleżankę. Oksana kropka com. Tak, to moja siostra. Wow. Aby mogę do ciebie przyjść? Tak, ona jest teraz u koleżanki, ale zaraz właśnie mm, przyjdzie. Nie wiem dokładnie kiedy. No. Dobra, teraz ja chcę włożyć na konto, okej. Właśnie. To ja wejdę na Wanilia tysiąc. No jest. Wow. Ale ładnie wygląda strasznie. Dzięki. Podoba mi się, bo wiesz, mm, kupię sobie kolory w rzeczach. O, tak, tak. Też przy trzy G S L P S ma rację. Ładnie wygląda. O, to chyba moja siostra. Cześć. Um, cześć. Dobra, to ja y, y, idę na łóżko. Nie przeszkadzam? Okej. Co gracie? Takiego ciekawego. Transformice. Chcesz zagrać? Pewnie. A mogę? Um, no pewnie. Masz. O, popatrz. Bo dziś gram z Lusionką. Zamieniłam się kontami. Wow, to świetnie. Jesteś szamanem. No.
No ale gacie zdjął. Fajnie. No, dzięki. Ale na serio. A zwłaszcza, że fajnie wyglądasz. Tak, tak. No, to chyba na tyle już wszystko, co daję wam. Dzięki. O, jak... Ej, no może mam taki pomysł. Jaki? E, może będziemy, zrobimy piżamę party. Okej. Dobra, włączę muzykę tam. O. Czekaj, czy to będzie lat. Juuu. Coś trochę potańczymy. No. Trochę się szafa rozwaliła. Ja śpię. <laughs> Super dziewczyny, bardzo was lubię. No. Lexi, mam pytanie. Tak? Zostałabyś moją B F F? No nie wiem. To dla ciebie pytanie, Lexi. Proszę, odpowiedz w komentarzu, czy chciałabyś być moją B F F. To dla was. O. Siostra. Co? Idę spać. <laughs> To koniec. To cześć.